No i zaczyna się. Siemano. Właśnie jadę do parku Lleras w Medellin. Śmigam sobie na rowerze. Trochę za ciepło, ale ja lubię ciepło. Tak samo jak to pająk mówi, na ciepło nigdy nie narzekam. No i co? I taki szlif. Zobaczcie sobie, jak wygląda Medellin. Jest dopiero 9 rano, także jeszcze się nic za bardzo nie dzieje. Ale nic się nie bójcie! Nic się nie bójcie, nic się nie bójcie. A gringo bez maseczki zapierdala. O, jakie. O jest. No i jest. Plany mam przeróżne na te wakacje. Przede wszystkim jakiś super wolontariat. Myślę o karaibskiej wyspie. Tyle, że mi dzisiaj napisali, że chcą tam koronawirus test, a to znowu jak wydatek z jakieś 500 zł pewnie. Ale mam jeszcze opcję jechać i żyć z plemieniem w amazońskiej dżungli. Blisko, blisko granicy z Wenezuelą. No i dzisiaj w sumie mam czas, żeby się zastanowić. Teraz jadę do innego ziomka poznanego z Workaway Community, społeczności, no i ten. No i co? No i kurwa, tak tu właśnie mija. Jest zajebiście. To jest jakaś taka uliczka, to pewnie jest dopiero później otwierane. To jest właśnie w nocy. Hello. Sorry, this is a Parque Lleras here, yes?
Al Parque Lleras.
Yeah, Parque.
Puede bajar por aquí más fácil.
There.
Una, dos, tres cuadras a la izquierda.
Okay. Thank you so much. I will go there. Thank you. No. No i co tam pewnie się przycina, niektóre filmiki, coś się robi. Ale patrzcie, jaka tu jest kurwa roślina. Jest tak gorąco. It's my life. It's my life. It's my life. My life.
Gdzie pojechać? W prawo czy w lewo?
So,
Here as well, you think? No, no, they are not.
I want to dance some bachata tonight.
Hey, how are you?
¿Cómo estás? ¿Cómo tú estás, querida?
Bien.
Muy bien, ¿y tú?
No, bailar. No, no, no. Otra vez.
Otro día.
Otra vez. Another time.
En otra ocasión. Otra vez means like again. Like
Otra vez is not another time.
Yeah, but it don't translate literally. It don't translate literally.
You are beautiful.
Oh, me?
Yeah.
You got gorgeous eyes. You guys make a nice
Are you sure about that?
Hey.
match.
Are you sure about that?
<laughs>
What do you guys have?
Parque Barrio. What that girl is talking, Christian?
Religious stuff. She's
Jestem z ziomkami z Workawayu. Jesus.
Come on, let's go. Come on, let's go.
I idziemy do tej komuny 13, czyli w przeszłości najniebezpieczniejszej dzielnicy w Medellin. Hello, how are you? Yeah. O, są. No, i tam są te, i tu się dzieje. I takie macie wycieczki, widzicie? Nawet z domu nie musicie wychodzić, wszystko wam pokażę. Wszystko się dzieje.
La 225, donde ellas tienen el número escrito, amiga. Esa, mira. Ok, la primera.
No i wejdziemy na tego, na kabla pójdziemy.
Ah, ya se fue.
Jesus.
Ese era el bus. Ese era el bus, pero llega otro. Ah, ok, vale. La 225. Go, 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 come on.
Where? No to idziemy przez Komunę 13. O. O.
So much people, huh?
Yeah.
Oh.
No.
<laughs>
O sea, ¿que sí son de? ¿Cómo? ¿Que sí son de? Ah, sí.
Next to Germany, very close to Germany.
Colonia.
It's there, easy.
Claro,
Okay, let's go this. Oh, it's amazing here. Dobra, idziemy. Ah.
Bienvenidos a Coffee Shop, café de alta calidad. Tenemos el mejor café del mundo, the best coffee in the world.
Hey! <laughs> Stop it for it. <laughs> I'm joking. <laughs> Yes, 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 yes. Hey, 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 hey.
Mira, muévete.
Hey.
Mira. <laughs> Ay, Dios mío, ¿qué es esto? What is this?
You like it?
Yeah. <laughs> Do that, do it.
<laughs> Bob! Bob!
La mujer de la mujer.
No. Yeah. Yeah. Yeah, anyone fucking. <laughs> Yes. Yes, yes, yes.
I got it on video, baby.
Hey, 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 hey.
Eso ya yo.
Oh, hey, hey, hey. <laughs>
Mira, le están enseñando el truco al nene. Unbelievable.
No, kurwa, I love Colombia.
Yeah, me too.
<laughs>
That's why I'm not saying.